No, siemanko, tutaj Farmalix i zagrajmy w Sonic the Hedgehog. Odcinek szósty, Mystic Cave. Tak jest, to jest cave'owy poziom, więc tak. Ja już po świętach jest oczywiście, już. To jest trzeci dzień po świętach. Święta, święta i po świętach. No okej. Mystic Cave to jest taki cave'owy poziom, który jest... To w oryginale była jedna rzecz, która była taka trudna. O, jeszcze wam pokażę jeszcze taki bonusik w tym poziomie, jeszcze wam pokażę. No to dobra. A o, ale zapomnę, przecież mam już Super Sonika. Więc mogę sobie tak speedrunować. Więc okej. Okej, no. W tym, w drugim akcie tego poziomu i w oryginalnej wersji było takie coś, że były kolce i, i najgorzej było, gdy się zmieniło się w Super Sonic, miało się dwieście ring i zmieniło się w Super Sonica i się wszedło w te kolce, bo wtedy no wtedy było, się, było trzeba czekać tak długo, bo nie dało się uciec, a, a najgorzej jeszcze było, gdy się miało już tylko jedno życie, bo w, i nie miałeś kontynuacji. Wtedy to najgorzej. Okay. A, nie udało się mi tam doskoczyć. Okay.
Nieśmiertelność dobra jest. Okej. Bierzemy pierścienie i bierzemy kolejną nieśmiertelność. Co się wtedy stanie? Po prostu będzie dłużej trwała nieśmiertelność i tyle. Dobra. O, o. Bierzemy się od tej gałęzi. Dobra, zmienimy się Super Saiyana. I tyle. Zmienimy się Super Saiyana. O, a nie, to jest... Chyba to nie to. O. Czekaj. Dobra. Lecimy. Chyba tam była właśnie ta przepaść, którą wam mówiłem, ale w wersji na telefony zmienili i tam jest taki sekretny poziom, który wam pokażę. W tym odcinku nawet. Wejdę na debug mode i wam pokażę. To znaczy na lewej select. Wejdę i wam pokażę ten poziom. Dobra. cztery minuty, ale jeszcze to nie wszystko. Więc dobra, pokażę wam ten tajemniczy poziom. Łeee! Tak, to jest ten hitem Parazone. Teraz jestem na prawdziwym save'ie, bo okazało się, że ja jednak gram się nie, że jednak nie wczytało się i, i było pokazane, że jestem nadal w drugim poziomie i dobrze miałem farta. Dlaczego? Bo na debug mode nie chciało mi się włączyć ten poziom, więc wszedłem tam. Do tego drugiego aktu. I wam tutaj pokażę. Nie. W, w oryginalnej wersji nie ma tego poziomu, ale miał być, ale usunięto go. I nie pamiętam, czy się dało dostać dzięki jakiemuś kodu? Czy był jakiś kod? Chyba nie. Chyba jedynie było trzeba pobrać Sonic dwa beta, żeby się chciało po pograć. Ktoś nie wie, co to Sonic dwa beta, to taka fanowska gra z kim, gdzie są tam To jest fanowska gra ze Soniciem dwa, gdzie po prostu tam są pokazane poziomy, jakie miały być. Albo Sonic Delta. Sonic Delta to jest wspaniała fanowska gra. Po prostu tam jest Sonic jeden, Sonic dwa i Sonic trzy i Sonic and Knuckles. I w Sonicu dwa, gdybyśmy po prostu po kolei było wszystko i wszystkie poziomy. Czyli jak się ukończyło Sonica jeden, to byliśmy przy Sonicu dwa i tam były wszystkie poziomy, z, które miały być, nawet te stare, te, które usunęli. Więc fajnie. A, Knuckles będzie zły, zniszczyliśmy Smaragd Chaosu. Aha, zniszczyliśmy. Okej, ale nie będzie zły. Teraz musimy szybko uciekać. Super Soniciem. No lecimy. Fajnie byłoby, gdyby Super Sonic umiałby oddychać. Ale Hyper Sonic umie. Ale to jeszcze już, ale to już przyszłość. Jak ktoś nie wie, co to Hyper Sonic, to a, wam opowiem, gdy będziemy już grali Sonic trzy Complete. Ale dobra, bo z tego poziomu jako Super Sonic to jest łatwizna. Ale wam pokażę, jak się to robi, gdy się nie ma Super Sonica. Po prostu to się robi tak, że bo trzeba czekać, czekać. Albo czasami można tak, gdy uda się, to można... O, i tutaj jest takie coś i to idzie. Eggman idzie za nami i, bo, i trzeba takiego trafić. Ale chyba... Gdy, gdy jest ta bomba, po prostu to... Gdy zanim wybuchnie, to Eggman musi być na tej bombie i wtedy wybuchnie i wystrzeli go. Okej. That's all folks. To jest na tyle. Myślę, że fajnie się oglądało. O, that's all folks.